W tym filmie zobaczymy, do czego służą klatki kluczowe i jak z nich korzystać w przypadku stosowania efektów. Do tej pory dodawaliśmy różne efekty do klipów, ustawialiśmy ich parametry i te parametry były przez cały czas niezmienne, a więc niezmienne przez cały czas trwania takiego klipu. Za pomocą klatek kluczowych możemy to zmienić. Tworząc poszczególne klatki kluczowe na przestrzeni trwania klipu, możemy w tych klatkach dowolnie zmieniać poszczególne parametry. Daje to niesamowite możliwości i jest proste do wykonania. Na początku wstawmy sobie do naszego filmu jakąś grafikę. Tutaj mamy właśnie grafikę, czyli różne obrazki, z których możemy korzystać. Mamy tu również animowane obiekty. Spójrzmy, na przykład taki oto ptaszek. Ja go teraz pobiorę i możemy go już wykorzystać, przeciągając po prostu na jedną ze ścieżek. Powiedzmy, że ustawimy go gdzieś tutaj. Później będziemy go tak czy tak jeszcze przesuwać, ale to jest właśnie ptak, który będziemy chcieli animować. Ja go teraz wstępnie troszkę zmniejszę. Kliknę tutaj i po prostu przeciągnę teraz za ten narożnik, tak żeby był powiedzmy o tej wielkości. Przesuńmy go tutaj i załóżmy, że będziemy chcieli wykonać animację jego przelotu z tego miejsca do mniej więcej tego. Do tego celu użyjemy efektu, który jest standardowo wbudowany do każdego klipu, czyli efektu ruchu. Definiowanie klatek kluczowych dla tego klipu zaczynamy od włączenia odpowiedniego panelu. I teraz dla każdego parametru z osobna możemy stosować klatki kluczowe. Jeśli byśmy chcieli stosować je dla wszystkich parametrów, które są tutaj widoczne, to możemy włączyć je w tym miejscu. A więc teraz, jak widzimy, tworzona jest automatycznie klatka kluczowa dla każdego parametru z tymi wartościami, które ten parametr w tym momencie ma. Ja jednak je wyłączę, ponieważ nie będziemy potrzebowali klatek kluczowych dla wszystkich parametrów, lecz włączymy je tylko dla położenia i ewentualnie dla skali. Na początku ustawmy się tym wskaźnikiem na pierwszej klatce klipu. Nie jest to oczywiście konieczne, możemy ustawić się na dowolnej klatce. Teraz jesteśmy ustawieni na pierwszej klatce i włączmy teraz te klatki kluczowe dla położenia. Automatycznie zostanie utworzona tutaj klatka kluczowa właśnie w tej pierwszej klatce i będzie miała ona te parametry. I następnie pod koniec tego klipu utworzymy kolejną klatkę kluczową. Powiedzmy gdzieś tutaj, na jednej z ostatnich klatek. To nie musi być ostatnia. I ja teraz postaram się przeciągnąć ten obiekt właśnie w to miejsce, tak żeby utworzyć tutaj odpowiednie klatki kluczowe. No nie udało mi się to, ponieważ trudno mi jest go tutaj złapać, dlatego możemy posłużyć się także i tymi suwakami. Ja teraz nacisnę klawisz Shift i będę tutaj przesuwał, dzięki czemu to przesunięcie będzie znacznie szybsze. I przesuńmy też w dół i jeszcze bardziej, no powiedzmy gdzieś do tego miejsca. I tutaj już widzimy krzywą ruchu. Właśnie po tej krzywej, a w zasadzie w tym momencie prostej, będzie poruszał się nasz ptak na przestrzeni całego klipu. Zobaczmy.
A więc wartości tego parametru położenia zmieniają się wraz z czasem, aż do osiągnięcia tej wartości docelowej, która jest zdefiniowana w tej klatce kluczowej. I dzięki temu uzyskujemy efekt ruchu. Spójrzmy. Tak będzie to wyglądało na klipie. Możemy to odznaczyć teraz. I w tym momencie ptaszek przelatuje sobie od lewego do prawego boku ekranu. Jeżeli chcemy, możemy oczywiście stosować tutaj klatki kluczowe również dla innych parametrów. Włączmy je również dla skali. I jak widać, automatycznie została utworzona tutaj klatka kluczowa. Możemy ją tu zostawić, ona nie musi być na równi z tą klatką. I zmieńmy jej wartość, powiększając po prostu ten obiekt. Znowu przytrzymam sobie Shift, tak żeby go szybciej powiększać. No i wyjdzie on nam w tym momencie troszkę poza ekran, ale możemy to oczywiście skorygować, przechodząc do tej klatki kluczowej. Najłatwiej to zrobić klikając na ten przycisk, przejść do poprzedniej i w tym momencie możemy teraz zmienić te parametry, a mianowicie przesunąć tego ptaszka troszkę w lewo, o powiedzmy do tego miejsca. A więc powiedzmy, że będzie miał on taką wielkość, no być może jest troszkę za duży, zmniejszmy go. I następnie musimy jeszcze oczywiście utworzyć klatkę kluczową tutaj z przodu ze skalą wyjściową. I teraz, jeżeli byśmy chcieli utworzyć klatkę kluczową właśnie z tymi wartościami, to możemy kliknąć w tym miejscu albo po prostu, jeżeli ją usuniemy, zacząć manipulować skalą i wtedy zostanie ona utworzona automatycznie. No powiedzmy, że będzie to tym razem taka skala. Oczywiście będzie to teraz oznaczało, że wielkość tego obiektu będzie się cały czas zmieniała, a więc będzie on się powiększał aż do tego miejsca. Jeśli byśmy chcieli, żeby zachowywał on przez pewien okres czasu swoją wyjściową wielkość, to musimy stworzyć tutaj jeszcze jedną klatkę kluczową o tych samych wartościach w tym miejscu, do którego ma się jego wielkość nie zmieniać. Powiedzmy, że będzie to gdzieś to miejsce. Jeszcze raz dwadzieścia cztery i pół. Zapamiętajmy sobie tę wartość. Tworzymy klatkę kluczową i wpisujemy tu dwadzieścia cztery i pół. Zatwierdzamy i teraz do tego miejsca obiekt ten będzie miał cały czas tą samą wielkość, a zacznie się powiększać dopiero od tej klatki kluczowej. Dodatkowo ja utworzę jeszcze jedną klatkę kluczową, tym razem dla położenia, gdzieś w tym miejscu. I tym razem postaram się przeciągnąć ten obiekt o, w taki sposób. Dzięki temu uzyskamy takie zakrzywienie tej linii lotu ptaka. I gotowe. Spójrzmy, jak to teraz wygląda.
I uzyskujemy taki oto ruch. Teraz ten klip możemy przesunąć sobie w inne miejsce. Oczywiście on może być od razu ustawiony w miejscu docelowym. Ja tutaj nie chciałem, żeby przeszkadzał nam obraz z klipów znajdujących się pod spodem, ale możemy przesunąć go na przykład tutaj i zobaczmy, jak teraz będzie się to prezentowało. No być może jest to troszkę zbyt wcześnie. Ustawmy go gdzieś nad tym klipem i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Ptaszek sobie przelatuje i uzyskujemy taki oto ciekawy efekt.